Cześć! Zastanawiasz się, jak zdać egzamin teoretyczny na prawo jazdy? Pomogę Ci z tym wyzwaniem. Wyjaśnię wszystko jasno i prosto. Mam już rozwiązany cały test i teraz pokażę Ci, jak sprawdzać wyniki i jak korzystać z wyjaśnień odpowiedzi na ZdamyTo. Startujemy. Zobacz odpowiedzi. I tu mamy wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania. Wszystkie są dobrze oczywiście. Klikamy oczko i lecimy. Czy za tym znakiem należy spodziewać się trzech niebezpiecznych zakrętów, z których wszystkie mogą być w lewo? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlatego, że ten znak mówi, w którym kierunku będzie pierwszy zakręt, ale nie mówi, w którym kierunku będą dwa kolejne zakręty. No właśnie, dlaczego dwa? Dlatego, że pod znakiem jest tabliczka z napisem trzy i z taką falą. Następne pytanie. Czy za tym znakiem wolno Ci przekroczyć prędkość trzydzieści kilometrów na godzinę? Mamy tutaj trzy znaki. Jeden znak miejscowość, drugi znak obszar zabudowany i trzeci znak jeszcze B trzydzieści trzy, czyli który ogranicza prędkość do trzydziestu kilometrów na godzinę i szybciej to już nie wolno. Czy kierujący zespołem pojazdów o rzeczywistej masie całkowitej powyżej trzy i pół tony jest uprzedzany o, za, o zakresie, zakazie występującym na wskazanej drodze bezpośrednio za skrzyżowaniem? I właśnie dokładnie to mówi ten znak drogowy. Odpowiedź tutaj brzmi tak na to pytanie. Czy po zapaleniu się sygnału zielonego dozwolona będzie jazda w prawo z obecnie zajmowanego pasa ruchu? Pytanie za jeden punkt. Przyznam Ci, że wyłożyłem się na tym pytaniu. Pytanie jest trywialnie proste, ale pomyliłem strony <laughs> prawo z lewą. Więc oczywiście, że tak, z tego pasa ruchu w prawo będzie można skręcić. Widzicie? Można się wyłożyć na najprostszym pytaniu. Czy w tej sytuacji wolno Ci kontynuować jazdę? Oglądamy ten film od samego początku do samego końca, bo bardzo łatwo tutaj o przeoczenie jakiegoś szczegółu, a z bardzo podobną sytuacją drogową tutaj jest w bazie egzaminacyjnej wiele pytań. Ale tutaj tak, tutaj mogę kontynuować jazdę, wszyscy zeszli z przejścia dla pieszych, pan Stop też zszedł z przejścia dla pieszych, więc dalej jazdę możemy kontynuować. Czy przed skrzyżowaniem równorzędnym należy się zawsze zatrzymać? Oczywiście, że nie. Skrzyżowanie równorzędne. Musimy się upewnić o możliwości wjechania na skrzyżowanie, ale wcale nie musimy się do tego zatrzymać. Gdyby zarządca drogi uznał, że trzeba tutaj ustawić znak stop, to by na pewno tutaj stał.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? W tej sytuacji, teraz, w tym momencie, zobacz na grafikę pomocniczą. Przed wjechaniem na skrzyżowanie stoi znak ustąp pierwszeństwa, plus oczywiście znak C dwanaście, bo to jest rondo. Więc jeżeli pojazd nadjeżdża z prawej strony, to on ma znak ustąp pierwszeństwa. Ty już masz pierwszeństwo. Więc cała zabawa z tymi rondami polega na tym, że im szybciej na rondo wjedziesz, tym szybciej będziesz mieć pierwszeństwo. Mało tego, wszyscy, którzy do tego ronda dojeżdżają, mają znak ustąp pierwszeństwa i tobie pierwszeństwa muszą ustępować. Dlatego ronda są tak fajne. Czy w tej sytuacji, kiedy na sygnalizatorze nadawany jest sygnał żółty migający, powinieneś ustąpić pierwszeństwa pieszemu z lewej strony? Pani stoi bardzo blisko przejścia dla pieszych, no i takie jej pozycja wskazuje, że na to przejście będzie chciała wchodzić, więc traktujemy ją tak, jak byłaby wchodzącą na to przejście. Jest bardzo blisko, sygnalizacja świetlna jest wyłączona, czyli tutaj normalnie działają zasady ogólne tych przejść dla pieszych. Ruchem tutaj nie zarządza sygnalizacja, dlatego odpowiedź brzmi tak, pani jest bardzo blisko przejścia. Zamierzasz skręcić do bramy w prawo, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Oczywiście, że tak. Pieszy, jeżeli tam przechodzi, on jest tam na swojej drodze. Jeżeli skręcamy w jezdnię drogi poprzecznej na skrzyżowaniu i tam nie ma przejścia dla pieszych, tam też pieszy ma pierwszeństwo. Więc pieszy ma pierwszeństwo nie tylko wtedy, kiedy jest na przejściu. Czy w tej sytuacji postępujesz zgodnie z przepisami, kontynuować, kontynuując jazdę zajmowanym pasem ruchu? Zwróć uwagę, jaki jest rodzaj linii przerywanej z prawej strony, to jest linia podwójnej szerokości. Ona na przykład może wyznaczać pas zanikający. I tutaj faktycznie jest pas zanikający, bo za chwilkę widzimy o tu, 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 widzimy strzałkę naprowadzającą, która nakazuje mi opuszczenie tego pasa ruchu, więc nie ma sensu zajmować prawego pasa ruchu, bo on i tak, i tak zaraz się skończy. Czy w tej sytuacji masz prawo zrezygnować z użycia kierunkowskazu przy zmianie pasa ruchu? Nie, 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 nie ma takiej opcji. Zmieniasz pas ruchu, musisz to zawczasu i wyraźnie zasygnalizować. Właściwie to nawet zamiar zmiany pasa ruchu zawczasu i wyraźnie sygnalizujesz i zaprzestajesz sygnalizowania po wykonaniu manewru. Czyli jeżeli zmienisz pas ruchu, to kierunkowskaz wyłączasz. Czy wyprzedzając hulajnogę elektryczną masz obowiązek utrzymać odstęp nie mniejszy niż jeden metr? Faktycznie, jeżeli wyprzedzasz motocykl, rower, hulajnogę elektryczną, kolumnę pieszych, to musisz tam zachować odstęp przynajmniej jednego metra. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować bezpieczny odstęp od wymijanego tramwaju? Tak, oczywiście. Tutaj nie ma określonego przepisu, który mówi, ile tego odstępu musimy zachować, ale ten odstęp musi być bezpieczny.
Zamierzasz skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Czy musisz sygnalizować ten manewr lewym kierunkowskazem? Odpowiedź jest w samym pytaniu. Skręcam w lewo na skrzyżowaniu. Więc skoro skręcam w lewo na skrzyżowaniu, to odpowiednio wcześniej sygnalizuję zamiar wykonania tego manewru zawczasu i wyraźnie. Czy w tej sytuacji powinieneś zachować ograniczone zaufanie wobec rowerzysty wyprzedzanego, który nie trzyma rąk na kierownicy? Jeżeli on nie trzyma rąk na kierownicy, to jego zachowanie wyraźnie wskazuje, że on raczej do przepisów prawa drogowego się nie będzie stosował i do takiego jegomościa zachowujemy ograniczone zaufanie. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu wchodzącemu na przejście? Jeżeli pieszy wchodzi na przejście, to tak, musimy mu pierwszeństwa ustąpić. A tutaj wyraźnie pieszy już nawet wszedł na to przejście dla pieszych. Czy w przedstawionej sytuacji za widocznym znakiem musisz zachować szczególną ostrożność? Mijamy znak ostrzegawczy, więc każdy minięty znak ostrzegawczy zobowiązuje nas do zachowania szczególnej ostrożności. Czy w razie unieruchomienia pojazdu na przejeździe kolejowym należy niezwłocznie usunąć go z przejazdu? Jak najszybciej go usuwamy, ale jeżeli tego nie możemy zrobić, to musimy w jakiś sposób poinformować kierującego pojazdem szynowym. Czy każdy ma obowiązek udzielania pierwszej pomocy ofiarom wypadków? Moralny obowiązek, ale prawny także, bo jeżeli nawet nie jesteśmy uczestnikami zdarzenia drogowego, jesteśmy świadkami albo po prostu najechaliśmy na wypadek drogowy, to musimy udzielić pomocy. Jeżeli tego nie robimy, to narażamy się na odpowiedzialność karną. Czy rano powinieneś zrezygnować z kierowania pojazdem, jeżeli wieczorem poprzedniego dnia spożyłeś dużą ilość alkoholu? Ten alkohol mógł jeszcze swojego organizmu, mówiąc w cudzysłowie, nie wyparować. Więc jeżeli w nocy był alkohol, dużo alkoholu, to rano jeszcze nie jedziemy. Nawet wątpię, czy możemy wieczorem jechać, jeżeli było późno zakończona impreza i jeżeli alkoholu było dużo. Z jaką maksymalną prędkością wolno kontynuować jazdę na wprost, kierując samochodem ciężarowym o D M C wynoszącym trzy tony? No, jeżeli jedziemy prosto, wyjeżdżamy z obszaru zabudowanego, więc prędkość maksymalna wynosi dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I tu mamy właśnie taką sytuację, rozwidlenie tych dróg i mamy tam dalej już dziewięćdziesiąt. Jaką funkcję w pojeździe spełnia system bl-, przeciwblokujący A B S? A B S nie skraca drogi zawsze. Faktycznie może skrócić drogę hamowania, ale nie zawsze to robi i nie po to został opracowany. Zapobiega zerwaniu przyczepności opon podczas przyspieszania. To jest kompletnie inny system, ale umożliwia zachowanie kontroli nad pojazdem podczas gwałtownego hamowania. Po prostu koła się nie zablokują, a wówczas będzie można manewrować takim samochodem.
Na jakiej drodze obowiązuje kierującego zachowanie ściśle określonego minimalnego odstępu od pojazdu poprzedzającego? Na drodze ekspresowej, zgodnie z tym kluczem odpowiedzi, ale także na autostradzie. Odstęp bezpieczny wynosi przynajmniej połowę prędkości, z jaką się poruszamy i jest wyrażony w metrach. Więc jeżeli na drodze ekspresowej poruszamy się z prędkością stu kilometrów na godzinę, to odstęp od pojazdu poprzedzającego wynosi nie sześćdziesiąt, a pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo chodzi tutaj o prędkość, z jaką się poruszamy. Czego powinieneś się spodziewać, skręcając w prawo na oblodzonej nawierzchni, oczywiście zmniejszonej przyczepności kół do tej nawierzchni? Które wymienione czynniki zależne od kierującego mają istotny wpływ na jego ostrość widzenia? Zależne od kierującego, więc temperatura nie jest zależna od kierującego. Stan nawierzchni też nie są zależne od kierującego, ale koncentracja uwagi, aktualne samopoczucie i stan zdrowia są zależne od kierującego. Gdy jesteśmy zmęczeni, niewyspani, gdy jesteśmy chorzy, wówczas no, nie za bardzo reagujemy na sytuację na drodze, prawda? Więc stan zdrowia też ma wpływ na to, co się dzieje za kierownicą w naszym samochodzie. Jak należy zareagować, zbliżając się do stromego wzniesienia? Utrzymywać w miarę możliwości stałą prędkość jazdy. Najlepiej jest, najlepiej jest trzymać samochód na takich obrotach, w których ten nasz silnik ma najwyższy zakres, najwyższy moment obrotowy. Wówczas nie musimy redukować biegu podjeżdżając pod górkę. Nie zawsze to się da zrobić, ale w miarę możliwości faktycznie utrzymujemy stałą prędkość jazdy. W jakim przypadku nie zostanie zatrzymane prawo jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym? Jeżeli kierujący dopuścił się naruszenia, działając w celu uchybienia bezpośredniego niebezpieczeństwa grożącemu dobru chronionemu prawem, czyli tak zwany stan wyższej konieczności. Wtedy nam prawo jazdy nie zabiorą. A być może jeszcze będą nas eskortowali w niektórych sytuacjach, tak może być. Chcesz przewieźć dziecko na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w poduszkę powietrzną pasażera, która jest aktywna. To jest bardzo ważne. Poduszka jest i jest aktywna. W jaki sposób możesz to zrobić? Przodem do kierunku jazdy. Jeżeli poduszka jest aktywna, to nie wolno dziecka przewozić tyłem do kierunku jazdy. Przodem zawsze przewozimy. Gdy jest aktywna oczywiście. Czy dozwolony jest postój na wyznaczonych miejscach dla osób niepełnosprawnych, jeżeli posiadana, posiadana przez kierującego karta parkingowa straciła ważność? Nie, koniec kropka. Następne pytanie. Nie można, bo straciła ważność. Które czynniki powodują szybsze zużycie opon? Agresywna technika jazdy. Gdy będziemy gwałtownie, mocno przyspieszali, mocno hamowali, to te opony oczywiście szybciej się zużyją.
Który z podanych numerów połączy cię z najbliższą jednostką pogotowia ratunkowego? dziewięć dziewięć siedem Policja, dziewięć dziewięć osiem Straż Pożarna, dziewięć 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 to pogotowie ratunkowe. Odpowiedź C. Co należy zrobić w przypadku podejrzenia urazu kręgosłupa szyjnego oraz braku oddechu u poszkodowanego w wypadku drogowym? Przegiąć głowę poszkodowanego do klatki piersiowej. Nie można tego robić, bo tutaj możemy po prostu narazić go na przerwanie rdzenia kręgowego, ale uwaga, ta osoba nie oddycha. Włożyć poszkodowanemu pod głowę poduszkę, coś miękkiego, tam kurtkę i tak dalej. To niczego nie zmieni. To jest dokładnie to samo, co odpowiedź A. Ale C. Musimy rozpocząć resuscytację krążeniowo-oddechową. Mam nadzieję, że ten test nie był taki trudny dla Ciebie, ale jeżeli udało mi się pomóc, to bardzo się z tego cieszę. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, pod, pod tym, pod zdjęciem, pod <laughs> pytaniem zawsze masz linka do grupy facebookowej Prawo jazdy zdajemy egzamin. To jest największa w Polsce grupa o takiej tematyce. Tam możesz uzyskać odpowiedź na każde pytanie dotyczące kursu nauki jazdy. Do zobaczenia.